Chodzę po parku i szukam fajnego miejsca, żeby opowiedzieć, jak minął mi pierwszy tydzień w Tajlandii. E, I znalazłem, znalazłem takie miejsce, ale w-, zmierza właśnie do niego największa jaszczurka świata, która jest bardzo niebezpieczna w takim sensie, może nie atakuje ludzi, ale jeśli już zaatakuje, to ma tak paskudne bakterie, e, na zębach, że potrafi być poważna sprawa z tego. Patrzy się na mnie, bo chyba se chciała też usiąść na tej ławeczce tutaj. Więc nie wiem, pójdę dalej, nie będę jemu, jej przeszkadzał. Okej. Tydzień za mną, tydzień w Tajlandii za mną. E, zobaczyłem bardzo dużo, e, dowiedziałem się troszeczkę, e, rzeczy. Co prawda tydzień czasu to nie jest aż tak dużo, żeby się dowiedzieć jakoś, e, niesamowicie dużo na temat, e, Tajlandii, bo prawda jest taka, że jako turysta nie mam kontaktu z tubylcami, e, nie mam kontaktu z Tajlandczykami. Mój kontakt ogranicza się do zakupów albo do jakichś usług typu masaż. E, niestety nie spotkałem jeszcze, e, Tajlandki albo Tajlandczyka, z którym mógłbym po prostu na spokojnie porozmawiać w języku angielskim. Mm, można się tutaj doda-, dogadać, ale to jest tylko takie massage, food. Nie ma czegoś takiego do you want to have massage or albo jeśli masz jakieś pytania dotyczące masażu, e, jaki masaż oferujesz, e, jakimi, jakie oliwki, e, używasz i tak dalej. Niestety nie można się dogadać. Akurat zaczął wiatr wiać, więc nie wiem, jaka będzie jakość nagrania audio. Więc może poczekam trochę. Mam jedzenie. Kupiłem sobie jedzonko. Więc może po prostu je zacznę konsumować. Bo przestało. Także nawet przy zamawianiu, na za-, przy zamawianiu kawy, jeśli chcesz jakąś kawę z podwójnym espresso i mówisz, że chciałbyś mieć podwójne espresso do cafe latte, e, to też nie wiedzą, o co chodzi. E, mam wrażenie, że jest taki, żeby się czegoś dowiedzieć, żeby z kimś porozmawiać, nawet jeśli próbujesz, to jest to za duże przedsięwzięcie. Oni próbują kogoś znaleźć, kto mówi po angielsku, ta osoba potem przychodzi, ale też nie mówi po angielsku. Chociaż mówi lepiej niż ci inni, więc, a, Więc szkoda pod takim kątem, że za dużo się nie dowiem um, o takim, o kulturze bycia. Muszę przyznać, że e, miałem takie obawy dotyczące kradzieży. Stresowało mnie to, kupiłem sobie ubezpieczenie. Oczywiście wszystko się może zdarzyć, to jest dopiero początek podróży, ale czuję się tutaj bardzo bezpiecznie. E, Głównym wyzwa- wyznaniem e, to jest buddyzm i bardzo dużo ludzi praktykuje ten buddyzm, a pewnie się orientujecie, że jest to religia miłości, akceptacji drugiego człowieka, um, odnajdywania szczęścia w rzeczach niematerialnych. I naprawdę to widać. Jest bardzo mało. Ja przez ten czas spotkałem tylko dwie osoby, które zapytały się mnie o pieniądze. Po prostu powiedziały money i wystawiły rękę. E, nie ma tutaj żebraków, na pewno nie ma takiej ilości żebraków jak w Europie. E, może dlatego, że bieda tutaj jest troszeczkę inaczej. Całym rokiem jest trzydzieści stopni, trzydzieści cztery stopnie. A osoby, które są bezdomne czy biedne, po prostu mogą sobie gdzieś pójść i nazbierać owoców, które są tutaj wszędzie. I są to osoby bardzo dobre, są to owoce bardzo dobrej jakości. Mm, więc te osoby po prostu nie muszą błagać o jedzenie albo o pieniądze. No i tak samo widzę, że osoby, które żyją w bardzo takich ciężkich warunkach, zwłaszcza dla nas, dla Europejczyków, to nie są takie menele czy pijaki. To jest, to jest po prostu oni tak żyją i mają takie życie. Mm, więc nie wiem, ciężko mi powiedzieć, że tutaj jest bieda. I może, oczywiście, ktoś, kto nie ma domu, no jest biedny, tak? Ale z drugiej strony może jest ym, dlatego, że po prostu wybrał sobie taki sposób życia, albo się urodził już w takiej sytuacji i nie zna e, czegoś innego. Dwa, że tutaj chyba nie ma takiego pragnienia bycia bogatym, tak mi się wydaje. Oczywiście pewnie są klasy społeczne i wiele z was się ze mną nie zgodzi, ale ci ludzie nie są zhańbieni pracą, że tak powiem. Są y, nieduzi, są, y, nie mają muskulatury, e, więc widać, że oni nie pracują fizycznie. Z tego, co tutaj widzę, jeśli jest jakaś budowa, to wszystko jest to robione maszynami. Więc w Europie jest tak, że ludzie mają e, wyrobione ciała od pracy fizycznej i tak dalej. Tutaj, tutaj nie, nie widzę czegoś takiego.
Inną kwestią jest to, że mają sklep, który się nazywa seven eleven. I to jest jedyny sklep, który przypomina taki sklep europejski. Mają tam bardzo dużo dobrego jedzenia. E, jakieś takie przekąski czy coś, na przykład teraz mam takie <clears throat> przekąski z ryby. Wszystko mam wrażenie, że to jest zdrowe. Bo przekąska z ryby albo chrupki z wodorostów e, mają bardzo dużo takich e, napojów witaminowych. W ogóle widzę, że witamina E jest tutaj dodawana do wszystkiego, witamina C tak samo. E, napoje mają kolagen już w sobie. Także nawet jeśli ktoś się odżywia w sklepie, my ogólnie mamy w Europie tak, że żeby mieć właśnie takie jakieś minerały czy suplementy diety, jak one się ładnie nazywają, musimy po prostu sobie kupić specjalnie. Tutaj jest to wszystko w jedzeniu i to jedzenie nie jest drogie, e, więc myślę, że też właśnie o to chodzi. Nie wiem, mi się wydaje, że jedzenie tutaj po prostu jest zdrowsze i nawet chyba mi się nie wydaje, po prostu tak jest. E, tam się koncentrujemy w Europie właśnie na tym, że jedzenie ma być, e, że ma konserwanty i tak dalej. I szukamy jakichś takich składników odżywczych i przeważnie jest tam cukier, mąka, jakieś takie rzeczy, wypełniacze. A tutaj właśnie jest na odwrót. Wszystko jest po prostu przewitaminowane, więc em, na przykład w restauracji jak zamawiam jedzenie i zamawiam zupę i drugie danie, to kręcą głową, że dużo jem, bo oni po prostu bardzo mało jedzą. Nie muszą dużo jeść, żeby mieć tych witamin sporo w organizmie i myślę, że to jest fajne i ciekawe. Kolejna rzecz jest, kolejna rzecz jest taka, że jak się tutaj wybierałem do Azji, to oglądałem bardzo dużo filmów i tak dalej. I po pierwsze, bardzo dużo filmów jest, które po prostu pokazują, jak Tajlandia jest piękna i zachęcają do tego, żeby tutaj przyjechać. Ale prawda jest taka, przynajmniej tutaj, gdzie jestem w Bangkoku i byłem w Ayutthaya, więc jak do tej pory, e, głównie co widzę to właśnie e, stragany uliczne, food truck, e, ludzie, którzy mieszkają po prostu wszędzie, e, więc można to taką, taką nazwać taką biedą europejską, że po prostu są, jest bardzo dużo ludzi bezdomnych. E, I I to wszystko kwitnie. Jeśli chodzi o jedzenie na ulicy, tutaj Taj- Tajlandczycy zarabiają dosyć mało pieniędzy i oni po prostu wszyscy żywią się na ulicznych straganach i tam naprawdę jedzenie jest tanie. W restauracjach są bogaci ludzie i Europejczycy, czy Amerykanie, czy Chińczycy. Jeśli chodzi o rynek tutaj turystów chińskich, jest bardzo duży. W większości restauracjach jest menu po chińsku albo jest nazwa cała po chińsku i to po prostu jest wszędzie, jeśli chodzi o takie wynajmowane lokale pod restauracje, także Chińczyków musi być tutaj bardzo dużo. Ehm, więc myślę, że jak do Tajlandii się wybieracie, to nastawcie się na to, że i w, jeśli chodzi o takie duże miasta, że po prostu bardziej zobaczycie taką szarość, szarość, ym, szarą rzeczywistość. Mi na początku było smutno, jak widziałem właśnie takie, nie wiem, dzieci mieszkające na ulicy, ale stwierdziłem, że nie mogę tego odbierać w ten sposób jak w Europie, dlatego że oni tutaj nie mają zimy, nie marzną, nie muszą mieć e, dużej ilości ciuchów. E, I słuchajcie, średnia życia w Tajlandii jest o dwa lata dłuższa niż w Polsce. E, Tajowie żyją siedemdziesiąt dziewięć lat średnio, a w Polacy żyją siedemdziesiąt siedem lat średnio. Słuchajcie, inna kwestia jest posiadania. To jest taka kwestia mieć czy być. Ja tutaj przyjechałem do Tajlandii z takim plecakiem i ma- martwiłem się, że tych rzeczy będzie za mało. Jednak e, jestem tutaj tydzień czasu i już wywaliłem bluzę, która jest kompletnie niepotrzebna, dlatego że w nocy najniższa temperatura to jest dwadzieścia pięć stopni. Mam spodnie długie z Polski, z porządnego materiału, które też zostawię, dlatego że raz ubrałem do świątyni i po prostu się zapociłem, obtarłem, więc nie ma sensu kupowania takich rzeczy. Wywaliłem już trzy czy cztery koszulki, wywaliłem majtki, chodzę bez majtek, bo po prostu jest, cały czas jest ciepło i jest wilgotno, więc taki, taki schemat, tak jak ja mam w głowie, że trzeba po prostu się ubierać warstwowo, tutaj nie istnieje. Poza tym zauważyłem, że chodzę cały czas w tych samych ciuchach, bo wychodzę na ulicę, jestem kilka godzin na mieście w jednych ciuchach, wszystko jest zapocone, wszystko jest przede wszystkim zakurzone, przychodzę do domu i co? Nie zostawię tego, muszę to wyprać, więc to wypiorę, odwieszę i na drugi dzień znowu jest jakby gotowe, więc jakby ubieram znowu to samo i idę dalej, więc naprawdę osoby, które wybierają się do Tajlandii i mają takie wrażenie, że muszą płacić dużą ilość za, dużo, dużo pieniędzy za e, Za bagaż, ciągnąć to i tak dalej, zwłaszcza jeśli jedziecie na wycieczkę taką, że będziecie podróżować, a nie tylko w jednym miejscu. Naprawdę zastanówcie się, co bierzecie i ile, bo naprawdę nie ma sensu. Dwa, że ubrania tutaj są bardzo tanie. Mm, za dziesięć złotych możecie sobie kupić spodnie, możecie sobie kupić bluzkę, koszulkę. I to są rzeczy, które są bardzo drogie w Europie, bo jednak są sprowadzane. One tutaj są w Azji produkowane, więc naprawdę są tanie. Ja teraz byłem w centrum handlowym i widziałem te same rzeczy, te same wzory w centrum handlowym, co na targu, gdzie tutaj w centrum handlowym były one trzy razy droższe. Tutaj na przykład tą koszulkę sobie kupiłem. Ona jest z takiego fajnego lnianego materiału. Teraz ją kupiłem, bo tutaj się zapociłem. Ogólnie mam takie myślenie, że tylko, że ta, za tą dałem pięćdziesiąt złotych, więc ja już sobie ją zostawię. Ale naprawdę można kupić sobie fajne rzeczy i po prostu przed wyjazdem już do Polski, jak nie macie miejsca, po prostu je wyrzucić albo komuś oddać. A myślę, że najlepszym rozwiązaniem jest po prostu przyjechać tutaj bez ciuchów i sobie kupić jakieś fajne ciuchy lepsze, które nie są drogie, i wrócić do Europy i też mieć już taką pamiątkę właśnie też fajną. Inna kwestia jest, zauważyłem, że te ceny, które są przedstawiane na filmach o Tajlandii, że tu jest tak tanio i tak dalej. Oczywiście jest tanio i oczywiście to zależy od waszej majętności w Polsce, bo to, co jest tanie dla mnie, dla innych może być drożej i na odwrót. Więc myślę, że to jest nieadekwatne. I jeśli na przykład ktoś ci mówi, że nocleg za trzydzieści złotych w super wypasionym hotelu, ja bym się z tym nie zgodził, chociaż może jeszcze zmienię zdanie, ale tydzień czasu tutaj, każdy dzień śpię w wynajmowanym mieszkaniu albo pokoju hotelowym i są to ceny, które zazwyczaj zaczynają się od dwudziestu do dwudziestu pięciu euro. Więc myślę, że to jest bardziej realna cena, zwłaszcza że dla nas obcokrajowców jest tutaj bardzo gorąco. I ja, dla mnie na przykład bardzo ważne jest, żeby mieć internet i bardzo ważne jest, żeby mieć klimatyzację. I, i w miarę takie jeszcze warunki bez karaluchów i tak dalej, bo trzeba o tym myśleć. Oczywiście widziałem, że są takie domki bez klimatyzacji, bez internetu, bez okien, po prostu taki szałas, który wygląda pięknie i uroczo. I ja osobiście przed wyjazdem do Tajlandii myślałem, że po prostu będę w takich nocował i będzie wspaniała przygoda mojego życia. Jednak patrzę, tutaj w mieście widziałem węże pytony, które sobie tutaj gdzieś chodzą, dwu-, trzymetrowe, takie mniejsze. Widziałem zielone węże na drzewach, małe gekony, duże gekony, jaszczury, pająki.
Jakby nie wyobrażam sobie spać właśnie w takim, w dziczy, w takim domu, który jest po prostu otwarty albo niezabezpieczony. Zwłaszcza, że jest tutaj bardzo dużo owadów, tych cockroach, jak one się nazywają po polsku. Te, co w miastach takie wielkie, nie pamiętam, po angielsku nazywają się cockroach i są to owady, które przenoszą salmonellę, no bardzo dużo chorób i na przykład w jednym mieszkaniu, gdzie mieszkałem w tym tygodniu, była pułapka na te cockroache i było tam ich bardzo dużo. I na przykład, nie wiem, zostawisz sobie jedzenie na blacie, czy wodę otwartą, czy cokolwiek i, i no naprawdę łatwo się zarazić. Duże miasta takie jak Bangkok są naprawdę duże. Tutaj w Bangkoku w centrum mieszka ponad pięć milionów osób, a dookoła w tych miejscowościach, które jakby są połączone w bezpośredni sposób, mieszka około piętnastu milionów ludzi, więc w sumie jest dwadzieścia milionów ludzi. Jest to miasto, które się nigdy nie zamyka, nie ma tutaj weekendów, nie ma czegoś takiego, że sklep jest zamknięty. Jeśli chodzi o galerie handlowe, w którym teraz byłem, no to one się zamykają dosyć późno, ale na przykład seven eleven jest otwarte całą dobę. Z tego co widzę, te food trucki, jedzenie na ulicach są otwarte od do, do dwudziestej czwartej. Jak wstaję na przykład o siódmej rano i wychodzę, to już są otwarte. Więc no jest to po prostu miasto głośne, śmierdzące, zakurzone i miasto, które po prostu należy do ludzi i jest tego tutaj mnóstwo. Ja chodząc tutaj po Bangkoku zauważyłem, że większość to jest po prostu, nie, nie powiem, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, że to jest smutne miasto. Po prostu to nie jest jak Warszawa czy stolice w Europie, że są po prostu wyremontowane i tam po prostu jest jakoś, nie wiem. Tutaj po prostu jest, nie, no mogę powiedzieć, powiedzieć, że to może być bieda, no bo tak, taki jakby wizerunek dla nas jest po prostu ludzie, którzy mieszkają na, na zewnątrz albo w jakichś takich przykrych rzeczach. Z tego co widzę, to, to tych bardzo dużo domów ludzi bezdomnych albo takie, którzy mają po prostu zbite te um, takie domki z drzewa, czy jakiś karton, czy coś, to po prostu jest to głównie przy ulicy. Ja, ja bym chyba tak nie mógł, bo i jest hałas, i jest dużo kurzu, i są spaliny, ale z drugiej strony też sobie tak myślę, że ja tak myślałem, dlaczego oni nie pójdą do dziczy, dlaczego nie pójdą sobie do lasów, które są tutaj piękne i tak dalej. I chyba y, odpowiedź jest prosta. Jeśli w mieście są jakieś y, gady, to w naturze jest tego dużo więcej, prawda? Więc myślę, że dla nich też jest bezpiecznie jednak zostać w brudnym mieście, niż sobie pójść gdzieś tam dalej właśnie do dziczy, do lasu i odpoczywać. Są tutaj potężne te pajtony i czytałem, że niby nie są dla dorosłego człowieka niebezpieczne, ale zdarzało się, że zjadły dziecko. Kilka lat temu jakaś mała kobieta, nie wiem, nie wiadomo, nie wiem po co, poszła sobie do lasu w nocy i nie wróciła i znaleźli ją właśnie w pajtonie. E, także no, jak do tej pory ogólnie y, myślałem, że będzie bardzo dużo komarów, że będzie bardzo dużo much, różnego robactwa. Jak na razie y, się z tym nie spotkałem. Oczywiście wieczorem właśnie przy takich zbiornikach wodnych y, jest więcej komarów. To są takie malusieńkie komary, ale mają tutaj bardzo dobre spreje y, przeciw komarom. Y, bardzo silne są te spreje i naprawdę działają. W Polsce jak używałem y, takich sprayów na komary, to tak nie wydawało mi się, żeby to, to działało. Tutaj naprawdę w ogóle komary... Jest, jest różnica. Jak idę na spacer, się nie popsikam, czuję, że po prostu mnie atakują, psikam się i po prostu jest od razu spokój. Także to można kupić w seven eleven. Inna kwestia jest taka, że e, ogólnie bardzo mi się tu tutaj podoba i trzydzieści cztery stopnie obawiałem się, że jednak z Europy wyjechałem, gdzie już tam było około pięciu, około zera, nawet na minusie w nocy. No i bałem się, że będzie mi tutaj za duszno, że, że będę się z tym męczył, jednak przez to, że jest duża wilgotność powietrza, ta temperatura jest odbierana inaczej. Oczywiście, jeśli stoisz w słońcu, jest to mega gorąco i nieprzyjemne. No i trzeba pamiętać o tym, żeby używać filtry. Zwłaszcza na samym początku ja polecam filtr pięćdziesiąt. Na, na mnie bardzo dobrze to zrobiło, bo dopóki się smarowałem kremem pięćdziesiątką, to naprawdę byłem biały. Ale cztery dni później stwierdziłem, że będę się smarował piętnastką, bo w końcu muszę kiedyś wystawić słońce na ciało na słońce. No i troszeczkę mnie wzięło, ale to też jest w taki sposób, że mnie nie pali, więc jest ok. Ale chciałem powiedzieć o bakteriach tutaj. Dużo osób właśnie mówi o tym, że w Azji są inne bakterie, że można łatwo coś złapać i tak dalej. No i prawda, fakt faktycznie jest taka, że ja na przykład za, zaszczepiłem się na, nie pamiętam jak to się nazywało, dangrę, gangrę, tą taką chorobę, dur brzuszny, po polsku się to nazywa dur brzuszny, jest to bardzo niebezpieczna choroba. No i miałem nadzieję, że jakby E, to wystarczy, ale muszę przyznać, że um, odkąd tutaj jestem i tak o, nie, nie, nie piję wody żadnej z kranu ani nic. E, nie jadłem żadnych lodów, nie jadłem takich rzeczy. E, zawsze starałem się jeść jedzenie, które jest ugotowane na świeżo. Przynajmniej, przynajmniej, że widzę, że podgrzewają i robią to na świeżo. Ale pomimo tego od tygodnia mam biegunkę. E, I to też wynika z tego, że wiecie, jedzenie mogą przygotowywać w, fajn, w fajny sposób, mogą podgrzewać, ale na przykład talerze, sztućce są po prostu w zimnej wodzie myte, no i na nich też są bakterie. Oczywiście będąc tak długo w Tajlandii, ja muszę się wystawić na działanie tych bakterii, żeby się przyzwyczaić do nich, ale jest to nieprzyjemne i bardzo wy- wyczerpujące, jak po każdym posiłku, który kupisz gdzieś w restauracji, bo ja na razie nie chodzę po tych stoiskach e, ulicznych, bo, bo się boję, a nawet, nawet e,